Witam serdecznie wszystkich oglądających, słuchających nas. Dzisiaj chcę Wam przedstawić bardzo ważnego gościa, Janusza Gabryniewskiego, który jest menedżerem Akuny od chyba kilkunastu lat. Wspólnie z żoną Lilką budowali, budują nadal struktury Akuny i Janusz dzisiaj podzieli się tymi doświadczeniami. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś, Janusz, i mam nadzieję, że wyciągnę od Ciebie ten klucz, tę tajemnicę, tak, sukcesu.
Witam Cię, Wiolu, witam wszystkich Państwa.
Jesteś od, w Akunie od kilkunastu lat, że produkty Cię zachwyciły, no to wiem, bo używam tych produktów i wiem, że są genialne, ale powiedz, co skłoniło Ciebie i Lilę do dołączenia do grona partnerów biznesowych Akuny?
Wiolu, tak na samym początku to nie patrzyliśmy na to przez pryzmat biznesu, bo na początku to było chcieństwo mojej żony, żebym używał tego produktu, bo ona stwierdziła, że ja go muszę używać, a znając charakter mojej żony, to wiedziałem, że będę musiał go używać. I szukaliśmy sposobu, jak no, obniżyć sobie cenę. A kiedy sponsorka powiedziała nam jedno zdanie, możecie mieć to taniej, to to słowo taniej zabrzmiało jak mantra i szukaliśmy właśnie informacji, co to znaczy taniej, jak taniej, co trzeba zrobić. No i z tego wyszło, że nie tylko taniej, ale że nawet długi czas było naszym hasłem Alveo za zero złotych, tak, żeby nie mówić za darmo, bo to nie było za darmo, tylko było za zero złotych, a pieniądze po prostu wynikały z naszej aktywności. A ta początkowa aktywność wynikała właśnie z tego, że chcieliśmy obniżyć sobie cenę Alveo. No najpierw dla mnie. Później okazało się, że skoro Alveo wyszło bez obciążenia budżetu dla mnie, no to dlaczego cała żona, cała rodzina nie powin-, nie powin-, nie może tego pić? A więc te takie pierwsze cele, żeby na początku rodzina mogła zadbać o swoje zdrowie. I widząc, że to się rozwija, zagłębiliśmy się dalej w plan marketingowy.
No, w biznesie mówi się tak, że biznes jest to rozwiązywanie problemów innych ludzi w zyskowny sposób. No bo to nie było tylko Alveo za zero złotych i butelki dla rodziny, ale no, potężną strukturę zbudowaliście, duży biznes, dochód pasywny, który, którym się cieszysz. W związku z tym no, to wymagało pewnych działań i takiego podejścia bardziej przedsiębiorczego, biznesowego.
Oczywiście, Wiolu, mówię o początkach, kiedy było pierwsze, kiedy jeszcze nie było tego zapału do Akuny, tylko muszę pić Alveo. Tak? Ale oczywiście, kiedy ten system zadziałał, kiedy zobaczyliśmy, że faktycznie można sobie obniżyć cenę, można mieć to za zero złotych, a w następnym kroku jeszcze wpadają pierwsze pieniądze, o, to trzeba było się zastanowić. Ale tak naprawdę początki biorą się z tego, że zarówno ja, jak i żona jesteśmy takimi no, niepoprawnymi optymistami. My zawsze mieliśmy wielkie marzenia, wielkie cele. I Mimo że sytuacja gospodarcza, no to co, czym się zajmowaliśmy, nie zawsze nam pomagało w osiągnięciu tych celi, to my nie zrezygnowaliśmy z nich. A więc zawsze, jeżeli z czymś nowym się spotykaliśmy, to przymierzaliśmy, czy to może pomóc nam w realizacji naszych marzeń, naszych celi. I w momencie, kiedy w Akunie zobaczyliśmy, że są, jest możliwość zarabiania pieniędzy, to po przyłożeniu do tych naszych marzeń, wow, ja mogę tu się spełnić, ja mogę to zrealizować. I to jest piękne. A więc uważam, że jeżeli człowiek nie ma celu, nie ma tego wewnętrznego ognia, to ciężko mu będzie dostrzec możliwości w Akunie. Bo zdrowotne tak, konsumentów mamy wielu, ale niewielu chce to robić. Uważam, że nie chcą tego robić, bo nie mają sprecyzowanych celi, nie wiedzą, co chcą osiągnąć. Nie wiedzą, po co to robią.
Albo mają, może mają zbyt małe te marzenia, bo to często jest tak, że ludzie mają pewną strefę komfortu, jakoś tam jest i stwierdzają, że to im wystarcza, że, że nie jest, jakby nie, nie podejmują tego wysiłku, żeby zrobić coś więcej.
Wielu, no mi akurat tu pomogło w tym bardzo moje credo życiowe. Jestem wychowany na Piśmie Świętym. Studiowałem, analizowałem, dużo czytałem i jedna rzecz mnie tam, mi tam utkwiła. Wszystko możecie, wszystko możecie, a więc nigdy nie dałem sobie powiedzieć, nawet jak nauczycielka w szkole mi mówiła, że o, ty to nic nie osiągniesz. Ja mówię, pani nic nie osiągnęła, bo jest pani nauczycielką. Ja osiągnę wszystko, co będę chciał. Oczywiście nie mówiłem tego jej na głos, bo mówiłem to sobie w duchu. To pani nic nie osiągnęła, bo pani jest tylko nauczycielką, a ja osiągnę wszystko. I ten wewnętrzny ogień był we mnie zawsze i tylko szukałem możliwości. Kiedy na początku tej perestrojki w Polsce, koniec lat osiemdziesiątych, początek dziewięćdziesiątych, pojawiła się możliwość, zauważyliśmy, że Polacy wymieniają telewizory z czarno-białych na kolorowe, to mimo, że nie mieliśmy żadnego przygotowania, nie mieliśmy żadnych finansów, zainteresowaliśmy się tym i przez ładnych osiem dziesięć lat zarabialiśmy bardzo dobre pieniądze, pomagając ludziom wymienić telewizory z czarno-białych na kolorowe, doradzając, wybierając odpowiednią markę, dopasowując do ich budżetu. A więc można powiedzieć, sukces to wtedy, kiedy pomagasz człowiekowi zrealizować jego marzenia, jego pragnienia, a im więcej takim ludziom pomożesz, tym większy sukces osiągasz. W Akunie to się szczególnie przekłada, bo mamy produkty prozdrowotne, produkty, które pomagają przywrócić zdrowie i pomagają następnie utrzymać ten stan zdrowia w organizmie. A więc mamy produkt dla każdego i im więcej ludzi tym zainteresujesz, tym większy masz sukces dla siebie.
I to jest tylko to, po co masz ten sukces. Jeżeli tylko, żeby się nim obnosić, płytkie. Jak widziałem, że ludzie chcieli w Akunie osiągnąć pozycję dyrektora regionalnego i dostać na gali zegarek jako dyrektor regionalny, to oni to osiągali, ale potem nie robili już nic, bo oni osiągnęli swój cel. Ich cel był płytki, zegarek.
No i tytuł jeszcze, dyrektor, jak to brzmi.
No tak, to, to brzmi, ale nie poszło za tym nic dalej, bo można powiedzieć, osiągnięcie celu spowodowało, że zatrzymali się w miejscu, a więc można powiedzieć to, co wcześniej wspomniałaś, zbyt małe cele. To nie jest cel, to jest coś, co chcesz osiągnąć, twoje pragnienie, to coś, co marzysz, nie wiem, wyjazdy, przebywanie w pięknych hotelach, spędzanie pięknych weekendów, czy wybudowanie domu. To są cele wielkie i na nie trzeba troszeczkę większego zaangażowania, ale kiedy osiągasz wielkie cele, to możesz sobie następnie stawiać kolejne wielkie albo upajać się tym, co już masz. A kiedy realizujesz małe cele, no to za chwilę popadasz w frustrację, no bo no,
To jest, to jest też tak, że
to jest to wyznaczanie kolejnych celi i co ważne, planowanie, jak do nich dojść. Planowanie, planowanie. W Akunie wynagrodzenie wiąże się stricte z awansem na poszczególne pozycje menedżerskie, ale te awanse wynikają z tego, że z coraz większą grupą ludzi pracujesz, a więc w sposób naturalny, pomagając większej liczbie ludzi, automatycznie musisz awansować. Jeżeli awansujesz, to wzrasta twoje dochody, wzrastają twoje dochody i jesteś coraz bardziej spełniony. Ale żeby chcieć to robić, to na początku musisz mieć to wewnętrzne pragnienie. Ten cel, coś, co jest ten, ten wieczny głód. Akurat większość z mojego pokolenia, jestem rocznik sześćdziesiąty pierwszy, wychowało się w czasach, kiedy nie było za wiele do kupienia, nie było za wiele możliwości, a więc my musieliśmy wiele rzeczy oglądać tylko z zalada. Później przyszły czasy, że nawet za ladą nic nie było, ale nigdy nie zrezygnowaliśmy z naszych marzeń. My zawsze chcieliśmy coś więcej i tylko szukaliśmy możliwości. Akuna dała tą możliwość. Produkt, system i tylko chęć realizowania własnych celi.
dokładnie, dokładnie wiem, o czym mówisz, bo ta postawa taka proaktywna, że ktoś, kto nie chce zrobić, tak, szuka powodu, ktoś, kto chce zrobić, szuka sposobu. I to jest taka kwestia nastawienia, że mam swoje cele, nie poddaję się, szukam drogi, otwieram się na różne możliwości. Ja pamiętam te czasy, o których mówisz, kiedy szłam wzdłuż Peweksu, to było w Poznaniu, jak byłam na praktykach studenckich, długa witryna, piękne rzeczy i mówię, tak sobie pomyślałam, kiedyś będę kupować w takim sklepie. I pamiętam, że faktycznie pierwszy zakup, mały Sanyo czternastocalowy telewizor za dolary w Peweksie był kupiony, później Peweksy już zniknęły, Ale faktycznie to jest coś takiego, że jeżeli mamy taki wewnętrzny ogień, tę wewnętrzną motywację, że chodzi o spełnianie swojego życia, o kształtowanie, tworzenie tego życia, to po pierwsze mamy dużą szansę na sukces z tego, co mówisz, a po drugie trafiamy na odpowiednie możliwości, właśnie takie jak Akuna daje, gdzie możemy, mamy konkrety, mamy plan, wiemy, co trzeba zrobić i jakie będą tego efekty finansowe. Czyli co jest takim, jakbyś miał jednym słowem podsumować, takim kluczem do sukcesu?
Kluczem do sukcesu to jest przede wszystkim pragnienie. Pragnienie osiągnięcia wyższych celi. Bo jeżeli tych celi nie masz, to sukcesu jako takiego nie osiągniesz, bo nawet jeżeli masz możliwość awansu, to nie wykonasz tego wysiłku, tego trudu, bo to nie jest ci do niczego niepotrzebne, to ci do niczego nie prowadzi. Nawet sama kariera sama w sobie jest dobra, no bo piąc się po szczeblach kariery, w korporacjach, w zakładach, w różnych instytucjach, w urzędach, no to wiąże się z takim awansem, no wyższe uposażenie. Ale to uposażenie, jeżeli cię nie prowadzi do realizacji twojego celu, to popadasz za chwilę w jakiś marazm, po prostu te pieniądze nie mają dla ciebie żadnej wartości, bo one nie są celem same w sobie. One mają być tylko środkiem do celu. One, pieniądze są tylko środkiem do celu, nic więcej. Bo co to znaczy lepsze życie? Jeżeli żyjesz, no to czy, czy, czy zjesz troszeczkę lepiej, czy troszeczkę gorzej, to i tak jesteś syty. Ale jeżeli masz wewnętrzne pragnienie, to w tym momencie będziesz dążył do tego, żeby to zrealizować. I proszę Państwa, ja uważam, że każdy z nas, bo jak się rodzimy jako dzieci, jak rozmawiamy na podwórku, to ten chce być, zostać w naszym Gorzowie Wielkopolskim, każdy chciał chłopak zostać żużlowcem, dziewczyny chciały zostać lekarzem, pielęgniarką, żeby pomagać żużlowcom, bo tak, w takim środowisku się obracaliśmy. Wychowałem się dwadzieścia metrów od stadionu żużlowego, a więc te nasze marzenia było, ojej, zostać wielkim sportowcem, zostać lekarzem, zostać jakimś tam gitarzystą, tak? Dzieci mają wielkie marzenia, tylko później idąc do szkoły podstawowej, średniej, zaczynają nam wtłaczać poszczególne tam tory, ryzy i my rezygnujemy pomału z tych naszych marzeń. I to jest, proszę Państwa, największy błąd. Największy błąd, bo tak jakbyśmy zrezygnowali ze swojego życia.
No dokładnie, to trzeba po prostu wrócić do takiej tej dziecięcej energii, do to, to, to co w sercu jest, poszukać takiego swojego dlaczego. Dlaczego mam w ogóle cokolwiek robić? Dlaczego żyję? Co jest moją taką misją życiową, bo każdy z nas ma jakieś talenty i w jakiś sposób swoją pracą, tym co robi, czy zawodowo, czy społecznie, pomaga ludziom. Bo, bo tak jak mówisz, pieniądze to, to jest środek do realizacji celu. O ile łatwiej jest realizować swoje cele, o ile łatwiej jest pomagać innym, mając te pieniądze, prawda? W związku z tym z jednej strony konkrety takie finansowe, a z drugiej strony wartości.
Czyli to, co robię, tak jak mówisz tutaj, nie tylko zarabiam, ale robię coś wartościowego, bo ludzie potrzebują zadbać o zdrowie i ktoś im o tym musi powiedzieć, że jest taka możliwość. Że jeżeli chce być tylko konsumentem, to nawet może mieć za zero złotych tę butelkę. To też dla niektórych jest okej.
Wiolu, to co poruszyłaś, tą kwestię etycznego sposobu zarabiania pieniędzy, to jest bardzo istotne, w jaki sposób te pieniądze zarabiamy. Bo chociażby no, patrząc na urzędników, jest urzędnik, który przychodzi od siódmej do piętnastej i stara się nic nie robić, opryskliwy dla klientów, no po prostu nieprzyjemny człowiek, tak? On nie wychodzi szczęśliwy z pracy, on jest sfrustrowany. On jest sfrustrowany, to jest jego sposób bycia, ale inny jest otwarty na człowieka, pomaga, rozwiązuje jego problemy i mimo że mają takie same uposażenie, ich podejście do życia jest zupełnie inne. W Akunie oczywiście mamy system wynagradzania, ale ktoś powie, eh, co to za pieniądze? Przecież można narkotykami handlować i krocie są o wiele większe.
No.
Już pomijając, że można mieć w perspektywie wicht i opierunek, jeśli dadzą spać każą, na spacer wyprowadzą, prawda? Ale chodzi o to, że patrzysz w lustro i musisz, no, jak ja przeżyłem ten dzień. Tu pomagamy drugiemu człowiekowi. Pomagamy mu nie tylko w rozwiązywaniu tych jego problemów zdrowotnych, ale chętnym pomagamy w rozwiązaniu jego problemów finansowych. Pomagamy mu w realizacji jego marzeń, jego celi, bo im większej liczbie osób pomożemy, to co wcześniej powiedziałaś, to i nasz sukces jest wtedy większy.
Tak.
Jest to otwarcie na drugiego człowieka, ten etyczny sposób wynagradzania. W Akunie można to pięknie połączyć, pięknie realizować.
Czyli te, te trzy elementy, bo tak, zarabiamy, pomagamy ludziom, ale też rozwijamy się, bo my się zmieniamy i stajemy się bardziej sobą, odkrywamy siebie, bo zaczynamy rozumieć to swoje dlaczego. Tu bardzo wielu ludzi, tak jak ja pamiętam właśnie różnych, różne osoby, które interesowały się tematem Akuny, to bardzo często to był pierwszy taki moment, kiedy oni zaczynali się zastanawiać, jakie ja mam właściwie marzenia, bo wcześniej w ogóle nad tym nie myśleli, po prostu sobie żyli z dnia na dzień, a że czegoś im brakowało, gdzieś czuli jakiś niedosyt, no to szukali, szukali. I, i tu jest właśnie też, mówi się, że system marketingu sieciowego jest prosty, ale w praktyce często niełatwo jest go realizować. Jakie w ogóle trudności spotykałeś na swojej drodze? Jakie wyzwania mieli ludzie, z którymi budowaliście struktury Akuny?
Wielu, to co powiedziałaś, rozwój osobisty, jeżeli przebywasz z drugim człowiekiem, jeżeli z nim rozmawiasz, to siłą rzeczy doskonalisz się poprzez obcowanie z drugim człowiekiem. I tu można powiedzieć, kłania się to, że jako menadżerowie tworzymy taki zespół, w którym nawzajem się wspieramy, budujemy. Zespół, w którym nie tyle jako zespół pracujemy, razem zbieramy ziemniaki, tylko jako zespół wspieramy się nawzajem, budujemy, a wtedy mając silną postawę, tak? Mając wewnętrznie ustalone cele, ustalony plan pracy, plan działania, no to w tym momencie ja idę do każdego człowieka, który chce mnie wysłuchać, ale w zanadrzu mam, chętnym pomogę, opornym podziękuję, a niezdecydowanym pomogę podjąć decyzję. I co ważne, uszanuję ją bez względu na to, jaka ona będzie. Bo ja nie, nie mam misji zmieniania ludzi, bo tego się nie da, ale chętnym pomóc. Pomóc chętnym i wprost szukać ludzi, którzy jeszcze nie zrezygnowali ze swoich marzeń, nie zrezygnowali ze swoich celi. Ludzi, którzy może czasami trzeba, tak co wspomniałaś, pobudzić w nich na nowo te cele. To, o czym mówi Pismo Święte, przepraszam, że tego nawołuję, ale to jest moje credo, a więc trudno, żebym się od tego odcinał. Obyś się na nowo narodził, a więc obyś był na nowo jak to dziecko, pełen radości, marzeń, wielkości, wszystko mogę, tak? I z takim podejściem wszystko osiągnę. Oczywiście jako grupa jesteśmy troszeczkę postrzegani przez grupy zawodowe, że jesteśmy inni, ale my jesteśmy inni w ten pozytywny sposób, bo my jesteśmy entuzjastyczni, nastawieni do życia, do środowiska, do siebie nawzajem. Nie ma tutaj zawiści, rywalizacji. Oczywiście jest chęć pokazania się jeden drugiemu, ja zrobię coś więcej. Ale tak naprawdę to jest ta praca z drugim człowiekiem. Pomaganie chętnym i działanie jako ta latarnia morska, bo my nie jesteśmy w stanie, jak ten holownik, ciągnąć za sobie barki ludzi opornych, którzy mają wiele problemów, zmartwień i oni nie wiedzą, czy się do tego nadają, a my będziemy ich przekonywać, że oni się nadają. Nie, to nie jest sprawa.
Ro-, tak, robić za nich, pomagać w ten sposób, tak, robić za nich.
Tak, to nie jest tak. My mamy im my mamy chętnym pokazać drogę, kroczyć z nimi te pierwsze kroki, pokazać, co trzeba robić, być z nimi przy tych pierwszych krokach. Słuchaj, mam taki obra-, obraz cały czas menadżerki, z którą współpracowałem, kiedy ona robiła pierwsze kroki, kiedy już po kilku pierwszych spotkaniach, to nawet w trakcie się wyrwało, powiedz o tym, powiedz o tym, powiedz o tym. No i spokojnie, spokojnie, pomalutku. Aż w końcu po którymś spotkaniu mówi: Irenko, super, Następne spotkanie, i wiem, że jutro mamy umówione, ty poprowadzisz pierwszą część. O nie, no przecież wiedziałem, że dasz radę. Ale gdybyś się tylko na czymś zacięła, lekko mnie szturchnij pod stołem, ja poprowadzę dalej. Słuchaj, ona następnego dnia mi się przyznała, całą noc nie spała. Przygotowała się, przeżywała to. I na spotkaniu ze swoją koleżanką przedstawiła mnie, powiedziała, o czym będziemy mówić i przy pierwszym zdaniu zrobiła się purpurowa na twarzy, po prostu zablokowało ją, szturchnęło, ja poszedłem dalej. Ale powiedziałem do niej po spotkaniu: Irenko, osiągniesz wszystko, co zechcesz, bo się przełamałaś.
Tak.
A wielu ludzi nie dokonują tego pierwszego kroku, wycofują się, to jest ten paraliż, ten strach, ale strach przed czym? Przed czym? Przed rozmową z drugim człowiekiem? Bądź szczery, bądź otwarty, powiedz.
Wystąpienia, wystąpienia publiczne to, to jest jedno z bardziej stresujących wydarzeń w życiu, tam jest taki ranking i rzeczywiście ludzie bardzo się tego obawiają, natomiast nie wiedzą o tym, że jeżeli mówisz o swoich doświadczeniach, to co w Akunie mówimy, pij, poczuj jak działa i powiedz innym, to wtedy to zupełnie inaczej, inaczej brzmi. Intencja, z jaką idziesz, nie? Do człowieka, że idziesz mu powiedzieć o czymś dobrym, o czymś, co może mu pomóc, co może go zainteresować. Dzielisz się informacją, ty nie idziesz sprzedawać, aczkolwiek człowiek może kupić, ale idziesz podzielić się informacją, bo ludzie sobie wyobrażają, że marketing sieciowy to jest sprzedawanie produktów.
Mylą marketing sieciowy ze sprzedażą bezpośrednią, zdecydowanie, zdecydowanie tak. A kiedy już, już się przekonają do tego marketingu, wchodzą i zdecydowana większość z nich zaczyna od sprzedaży. To jest właśnie niezrozumienie, niezrozumienie. Dziel się informacją, dziel się informacją, a pieniądze są z reklamy. W marketingu Akuny, zresztą tak jak prawdopodobnie w wielu innych firmach marketingowych, ale nie wiem, bo nie jestem koneserem firm marketingowych.
Nie porównuję.
Od dziewiętnastu lat jestem w marketingu z Akuną. Jest to moja ostatnia firma marketingowa, w której współpracuję, nie zamierzam zmieniać. Ale chodzi o to, że jeżeli wiesz, z czym idziesz, to o tym tylko powiedz, a nie sprzedawaj produkt. Nie sprzedawaj produkt. Najważniejsze jest, żebyś przeniósł informację, co ciebie zainteresowało pod względem produktowym, pod względem finansowym. Powiedz temu człowiekowi, że są takie możliwości i na końcu zapytaj go, czy on chce to realizować. Co ci odpowie? Tak, nie, zastanowię się. Chętnym pomagamy, opornym dziękujemy, niezdecydowanym pomagamy podjąć decyzję. To jest tak proste, dla wielu ludzi ciężkie, ale trzeba sobie właśnie w ten sposób podejść.
Tak.
Nikogo nie przekonuję, nikogo nie namawiam. Miałem takie spotkanie z moim, no, przyjacielem ze szkoły średniej.
Trzymamy się cały czas razem, jakiś, od czasu do czasu się spotykamy. No i oczywiście, kiedy się dowiedziałem o Akunie, kiedy już byłem po kilkunastu spotkaniach ze swoim sponsorem, no to poszedłem do niego sam. Jak umiałem, tak mu przedstawiłem. On nie był zainteresowany, powiedział mi to wprost. Ja mu podziękowałem, wyszedłem. Kiedy spotykaliśmy się po jakimś czasie na naszym takim towarzyskim spotkaniu, mówi, wiesz Janusz, trochę żałuję, że wczoraj, że jak u mnie wtedy byłeś, tak nie nacisnąłeś mnie. Ja mówię, a czemu miałem cię nacisnąć? Przecież ja ci przedstawiłem propozycję. No wiesz, ale przyszedłeś do mnie w marynarce, inaczej jak zawsze i to mi się jakoś nie spodobało. Ja mówię, okej, wtedy byłem w marynarce, dziś jestem w sweterku. A co powiesz za dwa, trzy lata? Każdy powód jest dobry. Pytanie, czy ty chciałeś to, co ci przedstawiłem, realizować? A jeżeli chciałeś, to możesz to zrobić dziś. Jeżeli nie chcesz dziś, no to powiedz, co, co zrobisz za pięć lat. Bo tu jest uruch, znaczy trącamy kolejną taką, taki mit, taką tezę, że w marketingu trzeba być pierwszym. Trzeba być pierwszy i trzeba mieć szczęście.
Mhm. Jest.
Nie ma czegoś takiego jak pierwszy w marketingu, bo zawsze musi cię ktoś do niego zaprosić. I co bardzo ważne, ja w Akunie jestem, w tym roku będę obchodził dwudziestolecia, więc dziewiętnaście lat już minęło w listopadzie. I kiedy rozmawiałem z ludźmi, którzy byli w moim wieku, to oni byli względnie zainteresowani, ale oni dzisiaj są prawie dwadzieścia lat starsi. Oni już mają olbrzymie problemy zdrowotne. Trzy moje koleżanki z liceum przez ostatnie trzy lata co roku jedną pochowaliśmy. To jest smutne, ale no, podejście ich do zdrowia widać było niewłaściwe, bo to nie czas na umieranie. Są te możliwości, a więc tym bardziej warto iść do tego rocznika dziś. Tak? Ktoś, kto jest starszy, no to dziś ma do możliwości pójść do rówieśników jego dzieci, bo oni są już dzisiaj w wieku czterdzieści pięćdziesiąt lat, tak? Oczywiście ja uważam, że specyfiką firmy Akuna jest rozmowa o zdrowiu, o profilaktyce zdrowia, a to jest temat no, nie bardzo trafiający do ludzi młodych. Ludzie mający dwadzieścia trzydzieści lat, to im się wydaje, że zdrowie mieli, mają i będą mieli zawsze. Oczywiście są jednostki, które już mają problemy zdrowotne, a więc oni nachylają uszy, ale to są jednostki. Ale tak naprawdę ludzie, którzy skończyli te czterdzieści plus, ci już przeżyli, doświadczyli, już wiedzą, co jest zdrowie, wiedzą, co jest jego brak. Pokazać te możliwości, że możesz przywrócić zdrowie, możesz pozbyć się problemów i możesz przy tym jeszcze godnie finansowo funkcjonować. Zainteresowany? Pomogę. Oporny? Dziękuję. Niezdecydowany? Jakie masz pytania? Pomogę ci rozwiązać problem. To jest...
I to, i to jest tak, świetne podsumowanie naszej rozmowy. Rzeczywiście, czyli to, co mówisz, ten klucz do sukcesu to jest tak, mocne dlaczego, po co ja to robię, jakie mam marzenia, jak chcę, żeby wyglądało moje życie, życie mojej rodziny, moich bliskich.
I dzielenie się tą informacją z ludźmi, czyli aktywnie, tak.
I sposób pracy, sposób realizacji tego marzenia. Tak jest, bo
Serca do serca, od człowieka do człowieka. I, i, to, i, to, i też, tak jak mówiłeś, ten szacunek do decyzji, bo czasami ludzie nie są gotowi. Czasami muszą mieć te problemy zdrowotne, żeby zrozumieć, że, że jednak warto w swoje zdrowie zainwestować, nawet jeżeli nie interesuje mnie temat biznesowo. Bardzo Ci, Janusz, dziękuję. Dużo do przemyślenia i rzeczywiście mo- można powiedzieć, że to, co tu powiedziałeś, plan marketingowy, produkty i ten system pracy w Akunie, to jest taki, taka, taki trójkąt, że mamy tutaj pełnię, możemy wykorzystać te możliwości po to, żeby mieć lepsze życie i pomóc ludziom w naszym otoczeniu mieć to samo, jeżeli tego chcą.
jeżeli tylko masz wielkie marzenia, szukaj ludzi, którzy chcą spełnić swoje. Pomagaj im w tym, a twoje na pewno zostaną spełnione.
Tak. I, i razem można osiągnąć większe, mniejsze sukcesy, takie, jakie sobie każdy z nas zaplanuje, bo oczywiście marzenia marzeniami, ale planowanie, działanie to też musi być w następnej kolejności. Bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że to nie będzie nasza ostatnia rozmowa, że jeszcze kilka tematów wspólnie tutaj przedstawimy. Dziękuję wszystkim za uwagę. No i zapraszam do zadawania pytań i kontaktu.
Zapraszamy.
Zapraszamy.